Witam wszystkich. Dzisiaj praktyka specjalna. Właściwie dzisiejsza praktyka nazywa się Specjalne wzmocnienie energetyczne dla Pana A. Pan A jest to osoba, która otrzymała ode mnie specjalne życzenia, czy otrzyma ode mnie specjalne życzenia, aby mogła szczęśliwie, lekko i radośnie praktykować z tą energią. Będzie też druga energetyka dla wszystkich, natomiast na razie jest specjalne energetyczne wzmocnienie dla Pana A. Pan A jest to osoba, która potrzebuje mocy pieniężnej, mocy energetycznej, mocy duchowej, aby mogła iść naprzód, aby mogła realizować swoje cele, aby mogła realizować swoje osiągnięcia, możliwości, aby mogła iść naprzód, naprzód na poziomie pieniężnym. Specjalne wzmocnienie energetyczne na poziomie pieniężnym, abyśmy mogli zrealizować swoje cele. Specjalne energetyczne wzmocnienie na poziomie pieniężnym, abyśmy mogli zrealizować swoje cele. Ruch do przodu, do sukcesów, do osiągnięć, do możliwości. Czasami idziemy w jedną stronę troszeczkę, czasami idziemy w drugą stronę. Natomiast ważne, abyśmy posuwali się do przodu. Ruch do przodu, do osiągnięć pieniężnych, do możliwości, do sukcesów. Specjalne wzmocnienie energetyczne dla Pana A, dla osoby, która potrzebuje, aby pieniądze zaczęły mieszkać w jej życiu, aby pieniądze zaczęły przychodzić. Specjalne wzmocnienie energetyczne dla Pana A. Można słuchać, ile kto chce, ile kto ma ochotę. Natomiast Pan A, osoba wybrana, która chce ze mną współpracować, zadzwoni, zapyta się, czy chce na przykład popracować razem ze mną. Specjalne wzmocnienie energetyczne dla Pana A. Specjalne wzmocnienie energetyczne dla Pana A na poziomie pieniężnym. Zbieranie energii z różnych miejsc, z różnych światów, z różnych wymiarów, z różnych możliwości, z różnego potencjału. Przybycie takiej formy energii, takiej ilości energii, która jest potrzebna do zrealizowania sukcesów, bez względu na to, jaki to jest sukces. Z czym związany? Oczywiście mówimy o sukcesie pieniężnym. Specjalne pole energetyczne dla Pana A. Wzmocnienie pieniężne dla Pana A, aby przybyło tyle energii, aby mógł zrealizować sukces. Wzmocnienie pieniężne, aby przybyło tyle energii, aby mógł zrealizować sukces. Specjalna moc dla Pana A. Specjalna moc dla Pana A zrealizowania sukcesu. Specjalna moc dla Pana A zrealizowania sukcesu. Specjalna moc dla Pana A zrealizowania sukcesu. Przybycie takiej siły, przybycie takiej możliwości, w takich ilościach, w takim potencjale, aby zrealizować to, co potrzebuje zrealizować na poziomie pieniężnym. Specjalna moc dla Pana A. Specjalna moc pieniężna dla Pana A. Specjalna moc pieniężna dla Pana A.
Która mu się należy, która mu się należy, która jest mu potrzebna do zrealizowania sukcesów. Specjalna moc pieniężna dla Pana A. Specjalna moc pieniężna dla Pana A. Przybycie mocy, chodzenie mocy, fluktuacja mocy, krążenie mocy. Troszeczkę z jednej strony, troszeczkę z drugiej strony. Szczęśliwa moc, radosna moc, cudowna moc, pełna sukcesów, pełna możliwości, pełna osiągnięć, moc chodząca w jedną stronę, moc chodząca w drugą stronę, moc dająca to, co jest nam potrzebne na poziomie pieniężnym, moc dająca to, co jest nam potrzebne na poziomie pieniężnym, plus właściwa praca z energiami, właściwa praca z sukcesem, właściwa praca z osiągnięciami. Specjalna moc pieniężna, specjalna moc pieniężna, wzmocnienie pieniężne dla Pana A, wzmocnienie w takim potencjale, w takich ilościach, w takich możliwościach, aby mógł zrealizować na poziomie pieniężnym to, co jest mu potrzebne, to, co jest potrzebne wszystkim dookoła. Specjalna moc pieniężna dla Pana A. Przybycie takiej mocy, jakiej potrzeba. Niech ta moc przybędzie teraz, podczas oglądania filmu i później podczas medytacji, jak będzie sobie medytował, myślał o tej mocy, czy po prostu potrzebował mocy pieniężnej. Specjalna moc pieniężna dla Pana A, zebranie z różnych wymiarów, z różnych światów, z różnych możliwości, z różnych osiągnięć, z różnych czasów, z różnych technik. Specjalna moc pieniężna dla Pana A, aby zrealizował to, co potrzebuje zrealizować. Specjalna moc pieniężna dla Pana A, aby miał siłę, aby mu tej siły chwaciło, starczyło. Specjalna moc pieniężna dla Pana A, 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 aby zrealizował na poziomie pieniężnym to, co ma do zrealizowania, aby wszystko było szczęśliwe, aby wszyscy byli szczęśliwi. Specjalna moc pieniężna dla Pana A, specjalna moc pieniężna dla Pana A, z różnych źródeł, z różnych miejsc. Specjalna moc pieniężna dla Pana A, z różnych źródeł, z różnych miejsc, z różnych możliwości. Specjalna moc pieniężna dla Pana A. Specjalna moc pieniężna dla Pana A. Dla Pana A. Aby się udało zrealizować cele pieniężne. Specjalna moc pieniężna dla Pana A. Specjalna moc pieniężna dla Pana A. Jak wielkie zwycięstwo życiowe. Jak wielkie zwycięstwo życiowe. Przybycie tyle energii, ile potrzeba, w formie, jakiej potrzeba, abyśmy zrealizowali nasze cele. Specjalna moc pieniężna dla Pana A. Dla Pana A. Właściwe energie, właściwe możliwości. Właściwe energie, właściwe możliwości. Właściwe energie, właściwe możliwości. Zebranie energii z różnych czasów, z różnych wzorców, z różnych form.
Z różnych światów. Tyle mocy, tyle energii pieniężnej, ile potrzeba, abyśmy byli szczęśliwi, abyśmy zrealizowali wszystko to, co potrzeba. Przybycie tyle mocy, takiej mocy, w takiej formie, w takiej jakości, jaka jest nam potrzebna. Specjalna moc pieniężna dla Pana A. Jak ktoś raz wysłucha, to nie ma problemu. Natomiast osoby, które nie otrzymają ode mnie specjalnych dobrych życzeń odnośnie tej praktyki, powinny słuchać lekką praktykę. Lekka moc pieniężna dla wszystkich zainteresowanych, którzy ze mną współpracują. Tam będzie energia, czy tam jest energia troszeczkę inna, natomiast tutaj tylko dla Pana A specjalna moc pieniężna, która będzie przychodzić podczas tej praktyki i po tej praktyce, jeśli trzeba odsłuchać, powtórzyć ileś razy tę praktykę, żeby wzmocnić energię, to z każdym powtórzeniem, z każdym